Ogólnie nie jestem miłośniczką słodyczy i naprawdę musi mnie coś najść, żeby iść i zjeść ciastko, ale jak już przychodzi taka chwila, to uwielbiam przyjechać do Wincentego właśnie na tego croissanta z migdałami i z miodem. To jest po prostu obłędne. Już tyle lat tutaj przyjeżdżam właśnie na te słodycze. Więc jak jeszcze nie próbowaliście, to serdecznie polecam. Vincent, croissant z migdałami i z miodem. Pycha. No i wjechały jeszcze zakupki. Jak widzieliście, kupiłam sobie Yeezy. Przepiękne, po prostu przepiękne, w takich kolorach brązowych, beże, troszeczkę taki przypominały wzór jakby rybie łuski. Do tego bardzo atrakcyjna cena. Jeżeli chodzi o Yeezy, to kocham te buty, ale mam problem z wyborem rozmiaru. Zawsze jak chcę kupić online, to mam kilka par, wszystkie mają ten sam rozmiar i każde są inne na stopie. Nie wiem, czy lubicie te buty i czy macie też taki problem z rozmiarem, dajcie znać. Natomiast dla mnie zawsze było najlepszym rozwiązaniem to, żeby po prostu móc te buty przymierzyć, zanim je kupię. No i w Sport Direct, to nie jest żadna reklama, nic z tych rzeczy, po prostu daję Wam znać, że jest możliwość w Warszawie przymierzenia takich butów i jeszcze upolowania swojego rozmiaru i do tego są w bardzo dobrych cenach. Naprawdę w świetnej cenie udało mi się kupić dzisiaj te buty, więc jestem mega zajarana. Jeszcze teraz przyjechaliśmy do kolejnego Sport Direct, bo tu są rozmiary z innych kolorów, więc może się akurat upoluję jeszcze jedną parę. Do tego mierzyłam jeszcze kilka innych wzorów, ale no nie wszystkie buty <laughs> są dla mnie po prostu. W niektórych wyglądam komicznie, albo przynajmniej tak mi się wydaje, że wyglądam komicznie. No, także fajnie, fajnie, bo cieszę się, będę miała buty na wyjazd do Marbelli. Już pomalutku kompletuję garderobę, a w ogóle w majówkę nagrałam <laughs> prześmieszną rolkę a propos mojej garderoby do Marbelli, gdzie skusiłam się i kupiłam sobie bikini, które wydawało mi się, że będzie wyglądać dobrze, a wyglądało tak komicznie i tak po prostu śmiesznie, że aż musiałam nagrać tego rolkę i ona ma bardzo dużo wyświetleń. <laughs> Poruszyła Was ta rolka, więc jak jesteście ciekawi, o czym mówię, to zapraszam na mojego Instagrama.
Zdjęcie okładkowe do tej rolki jest napisem kosmos. No i to jest naprawdę prawdziwy kosmos, to co tam zobaczycie. Zmierzam właśnie do fabryki Norblina. Zaparkowałam w takiej swojej miejscówce, gdzie zawsze jest miejsce, bo jeżeli chodzi o parkowanie tutaj w tej okolicy, to jest naprawdę, naprawdę wyzwanie. I lecę, bo dzisiaj mamy wspólną pracę z naszymi dziewczynami. Będziemy razem ogarniać swoje bieżące sprawy, będziemy też się konsultować, jeżeli chodzi o przyszłe działanie, no i po prostu miło spędzimy czas razem. Czasami się tak łapiemy. I to nie jest bezpośrednio mój zespół, tylko to są takie top of the top liderki, jeżeli chodzi o Nu Skin w Polsce. No i my często łączymy ze sobą siły i po prostu razem działamy, razem pracujemy. Słońce dzisiaj w Warszawie świeci, ale zmyliło mnie totalnie, bo ja jestem w takich kruciakach, ale jest tak zimno, że mam kurtkę skórzaną, mam kamizelkę i po prostu naprawdę czuję, że marznę. Więc maj w tym roku mamy naprawdę słabiutki, jeżeli chodzi o temperatury. Postaram się nagrać troszeczkę z naszej pracy. Może któraś z dziewczyn powie kilka słów o sobie. Tak. Więc zapraszam ze mną do fabryki Norblina na wspólną pracę. No i chciałam powiedzieć, że dzisiaj też założyłam moje nowe buciki, które ostatnio kupiłam. I naprawdę prezentują się zacnie. Dzień dobry! Dzień dobry, witam serdecznie.
Będzie vlog?
Cześć, a jak?
Tak.
Cześć! Cześć, miło mi. Na razie jestem skromne grono, ale będzie coraz, coraz bogatsze.
Zapraszamy, zapraszamy. Skromne, ale mocne.
Tak. Czy kolejna gwiazda tam idzie? Zaraz z tym pogadamy. Uuu!
Wymieniałaś koło w tramwaju?
Naganna do dziennika.
Ale sprzedałam dwa bilety na koncert.
A, to jest już usprawiedliwiona. <laughs>
Myślałam, że z tego parkingu nie wyjdę. Mówię, dobra, znalazłam parking.
Jesteś, Natalia, uczestnikiem mojego vloga, jak coś. Dzień dobry, witam serdecznie. <laughs> No dobrze, dziewczyny, jakby chciałabym z wami porozmawiać w ogóle. Co my tutaj dzisiaj robimy, kim my jesteśmy. Dzisiaj tak naprawdę spotkałyśmy się tutaj, żeby uskutecznić wspólną pracę, bo mimo, że nie jesteśmy w jednym zespole, bezpośrednio nie jesteśmy ze sobą połączone biznesowo, ale i tak działamy, spotykamy się po to, żeby mieć wzajemną motywację, żeby mieć wspólne pomysły, żeby ustalać wspólne strategie i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie. Praca online pracą online, ale czasem, jak jest taka możliwość, jesteśmy w tym samym mieście, to dlaczego się nie spotkać?
Tak. Nie spotkać i nie zainspirować.
Tak, energia jest potrzebna, nie?
A chciałam powiedzieć, że z Edytą byłam na podróży sukcesu w Maroko i to była cudowna podróż, nie?
Ojeju, ale to było... No, teraz mam panel na naszej konferencji, evencie, właśnie na temat podróży sukcesu.
Tak? O, Maroko.
Maroko? Nie, podróży.
A ty, kochana, lecisz za chwilę do USA.
A Moni leci na podróż.
Którego wylatujesz?
19 maja. Od razu po konferencji.
19 maja. Czyli przyjeżdżasz na konferencję i później na drugi dzień.
Na konferencję, no jak żeby nie mogło nie być.
Jezu, aż mam ciarki, po prostu zazdroszczę ci tego wyjazdu, bo wiem, jak to jest, nie? To jest w ogóle coś pięknego, naprawdę.
A 19 z samego rana.
Cieszysz się? Jakie masz emocje w sobie?
Znaczy ja w ogóle jestem taka, że mi się ciężko jest jakby, wiesz, nie mam takiego podjarania w sobie, nie? Ja myślę, że to będzie później, jak już stanę tam
Nie masz?
Bo ty tak masz, ty tak masz.
stopą. Ja tak mam. Tak, ja się cieszę, super.
Tak jest stabilne podejście.
Znaczy generalnie bardzo pracuję nad tym, żeby było z powrotem tak jak kiedyś, że się potrafiłam cieszyć, tak wiecie, nie?
Jasne.
A nie, że raz up, a...
Co pani o tym myśli?
Ja myślę odnośnie oczekiwań, tak sobie pomyślałam, że oczekiwania są bardziej takie drobne, jak plan, nie? Że mamy cel i plan. Plan się zmienia bardzo często, cel się nie zmienia, więc ja myślę, że oczekiwania, z tym się ja też się tego bardzo późno nauczyłam, właśnie nawet dzisiaj o tym stories nagrywałam, że zrozumiałam, że pewne rzeczy musimy być otwarci i wiecie, trochę z flow, ale cel się nie zmienia, tylko po prostu idziemy zgodnie z tym.
Mhm.
Tak, ja przynajmniej tak to odebrałam, nie? Że wtedy nie masz tych oczekiwań, bo kiedyś tak miałam, że ta ma być, nie ma, o to już jest źle, nie?
No.
A teraz po prostu, tak jak o, dzisiaj jechałam, słuchajcie, i pewne rzeczy się dzieją, nie?
Tak, tak.
Nagle odzywałam się osoby, o których tam pomyślałam, coś i one są. I to się dzieje trochę na innej, że ja jestem podjarana tym, ale to nie było tak, że ja tu zabiegałam się, a tylko ona, tylko ona.
Jasne.
Tylko jadąc tutaj, słuchajcie, miałam taki plan, że siedząc z wami, będę miała dobre flow, żeby zapraszać ludzi na konferencję.
Okej.
Słuchajcie, w drodze, w tych korkach, myśląc o tym, szukając tutaj tych, to się zaczęło dziać. I wtedy nie ma tych oczekiwań, bo wtedy nie ma takiego, wiesz, o ta nie chce, ta nie chce, tylko nagle to samo jakoś tak, wiecie, się dzieje, nie?
Tak, bo odpuszczanie właśnie tego finału nie jest rezygnacją. Odpuszczam ten stan takiego ściśnięcia, że ja wiem najlepiej, jak ma się wszystko potoczyć, a ja nie wiem najlepiej.
Oczekiwanie, ściśnięcia.
My nie wiemy, co jest dla nas najlepiej.
Ja uważam, że wizualizacja dzisiejszego spotkania była z tą matą.
A i ty masz tylko tutaj ten stan, tak?
Zrobię foteczkę z Polan niewiele, a...
Akurat wracaliśmy do wszystkiego. W sumie to ja wpadłam 5 po
Co tam jeszcze na bieżąco?
Monika, jak długo współpracujesz z Nu Skinem? Jak Ci się podoba ta współpraca? A tak, i co robiłaś wcześniej przed Nu Skinem, jakbyś mogła powiedzieć?
<laughs> Temat rzeka będzie.
<laughs> Mamy czas.
Ja z Nu Skinem współpracuję od przeszło 1,5 roku. I generalnie ja od ponad 10 lat mogę powiedzieć, że jestem przedsiębiorcą. W ogóle to jest... <laughs> Ja uwielbiam tą historię opowiadać. Jako pierwsza w Polsce założyłam markę odzieżową dla kobiet plus size, ponieważ jestem plus size, a wcześniej byłam jeszcze bardziej plus size, więc u mnie zaczęło się od projektowania i sprzedaży.
Przepraszam, chyba już nie jesteś plus size <laughs> od kilku miesięcy.
Nie no, jestem.
No gdzie?
<laughs> Ja się zawsze śmieję, ale jakby ci Krysia powiedziała jeszcze ile ważę, to wiesz, to byś nie powiedziałabyś.
No ale nie widać w ogóle.
No, także zaczęło się od projektowania i sprzedaży właśnie odzieży. Później z przypadku, dosłownie z przypadku, 2 miesiące przed tym, zanim poznałam firmę Nu Skin, otworzyłam swój salon kosmetyczny, nie mając o tym zielonego pojęcia. Słuchajcie, to trzeba być wariatem, ale tak, właśnie tak wyszło. I był taki moment, że pomimo tego, że miałam jedną firmę, drugą firmę, ja jestem takim człowiekiem, że cały czas musi coś robić, bo ja czuję taki niedosyt i mam wrażenie, że jak przestaję się rozwijać, to po prostu się cofam, staję w miejscu, to się zwijam, dosłownie.
Zwijasz, tak?
I 2 miesiące po tym, jak otworzyłam ten salon, wizjoner,
Albo generator może, human design, manifestujący generator.
może być.
<laughs> Już mamy tutaj tak, analizę przeprowadzoną z Natalką.
I to ja.
<laughs>
Tak, i słuchajcie, 2 miesiące po tym, jak otworzyłam ten salon, stwierdziłam, że ja już więcej tam nic nie mogę zrobić, bo salon jest, prosperuje, to co mogę, oczywiście wkładam swoją pomoc, no bo tak jak mówię, ja z takimi rzeczami w ogóle nie miałam do czynienia, oprócz tego, że byłam klientką od długiego czasu. I Edytka, spotkałam się z Edytką po roku, bo Edyta pierwszy raz gdzieś tam rok wcześniej ze mną rozmawiała na ten temat, ale wiecie jak to jest, jak się nie zna firmy, jak się nie zna produktów.
No właśnie, teraz pytanie, dlaczego wtedy byłaś na nie, a później byłaś na tak, bo takich przypadków znamy naprawdę bardzo, bardzo dużo.
Generalnie wydaje mi się, że z niewiedzy na pewno też, natomiast też, co jest ważne, my cały czas jesteśmy zaganiani i jak mamy coś nowego i jest coś nowego, co można by było poznać, co może być dla nas fajne, to mamy chyba ten taki element nie, nie teraz, ciągle jest nie ten czas. I ja chyba miałam to samo i w tym momencie właśnie jak doszłam do tej ściany, że wiedziałam, że już nic więcej nie mogę zrobić, to stwierdziłam po prostu klapki na oczy, wchodzę w to, niech się dzieje co chce.
Jasne.
Generalnie z perspektywy czasu przyznaję, że to była najlepsza decyzja w moim życiu, bo zawsze mówię, że ja nad sobą, nad rozwojem swoim zaczęłam pracować mniej więcej jakieś 10 lat temu, ale 1,5 roku w Nu Skinie, co jest dla mnie mega ważne, dało mi więcej niż przez ostatnie 10 lat. Także
Tak, kiwamy głową tutaj, absolutnie.
biznesowo, mentalnie, słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Jeżeli jesteście takimi osobami, takimi kobietami, mężczyznami, którzy lubią się rozwijać, lubią mieć kontakt przede wszystkim z fajnym, świadomym otoczeniem, z takim otoczeniem na poziomie, które ciągle czegoś po prostu w życiu chce iść do góry, do przodu. To jest najlepsza droga.
Zgadzam się, potwierdzam. <laughs> Super, to dziękuję bardzo i życzę Ci cudownej podróży do Stanów Zjednoczonych, do siedziby firmy.
Nie mogę doczekać.
Natalka, nasza...
Czy nie jestem zielona?
Nie, nie jesteś zielona. <laughs> Natalka, ty proszę powiedz, ile czasu już jesteś w współpracy?
5 lat.
5 lat, tak?
Akurat mam rocznicę.
A od klienta do bizneswoman, tak?
Od klienta, tak, dokładnie tak. Od klienta do bizneswoman. To jest całkowite, znaczy nie lubię przypadków.
Ja bardzo lubię tą historię, jakbyś mogła ją przytoczyć tutaj.
Nie lubię przypadków, ale historia jest taka, że no dlatego mówię, że to nie jest przypadek, to miała być moja droga, chociaż o tym nie wiedziałam.
Nie ma przypadków, nie ma przypadków.
Historia jest krótko taka, że kupiłam sobie produkt od Kasi, umówiłam się z nią w Costa Coffee, odebrałam krem, Kasia zaproponowała mi współpracę, wróciłam do domu i powiedziałam mojej córce, że prawdopodobnie będę z nią pracować, nie wiedząc, o czym mówię. Tak naprawdę.
Ale poczułaś całą sobą, że to jest to.
Przyszła pandemia, słuchajcie, i ja zaczęłam się temu przyglądać, bo pracowałam wreszcie z domu, o czym marzyłam latami. <laughs> Wyszłam z biura. Zaczęłam się przyglądać i w maju stwierdziłam, że chyba spróbuję. I weszłam totalnie intuicyjnie, nie myśląc, nie rozkładając na części pierwsze. Po prostu byłam otwarta na to, żeby spróbować. Powiem Wam, że dzisiaj właśnie nagrałam nawet taką storkę o tym, że latami myślałam o tym, żeby nie jechać do biura.
<laughs>
A dzisiaj jadę sobie rano, ale na śniadanie z moimi partnerkami biznesowymi i będziemy pracować w takiej atmosferze, o której zawsze marzyłam i nie wiedziałam, jak mam to zrobić.
Tak, właśnie w takim.
Więc uważam, że to jest coś, co mi powetuje wszystkie te, a to co było przed chwilą, nauczyłam się tyle rzeczy, że żadne doktoraty, żadne studia nie dały takiej wiedzy o sobie, o biznesie, o życiu, o ludziach, jak ostatnie 5 lat.
Czy myślisz, że to, że podjęłaś tak żwawo tą decyzję, to jest kwestia tego, że jesteś świadomą kobietą? Bo powiedz proszę, ile masz lat? Bo to jest bardzo...
50.
50 lat, słuchajcie. Tak, to nie ma błędu, 50 lat.
Tak, jak spotkałam ten biznes, miałam 45. Jak rzucałam etat, miałam 47. I teraz też żarcik mój ulubiony.
Mhm.
Śmieję się z tego strasznie. Jak byłam przed 40 i chciałam coś zmienić, to sobie myślałam, że jestem za stara.
<laughs>
<laughs> Po czym luźno mając lat 47 rzuciłam etat. Także to, że na nic nie jest za późno, to jest pewniak.
No.
Jedyne co, to ja uważam, że nasza głowa musi być na to gotowa.
Dobrze.
Jeżeli nie jest gotowa, to nie jest kwestia tego, że jesteśmy w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednich okolicznościach, bo to wszystko pitolenie, mówiąc brzydko.
Mhm.
Jeżeli my nie jesteśmy gotowi, to zawsze znajdziemy wymówki. I zawsze będziemy mówić, że innym jest łatwiej i tak dalej.
Rzeczy w twoim życiu, które jeszcze nie zrobiłaś, a chciałabyś i masz taki plan, żeby je zrealizować?
Ja planuję żyć do 95 roku życia albo do setki, bo mam tyle planów.
Nie no, załóżmy już setkę, dobra?
Mam kajecik taki, w którym sobie wpisuję dużo rzeczy, które chcę zrobić. Jest ich bardzo dużo. Nie będę opowiadać o tym, że chcę zeskoczyć ze spadochronu na Helu, czy jakieś takie rzeczy. Natomiast osoby, które mam wpisane w swoim kajeciku, kto będzie w moim zespole, jakbym powiedziała teraz na głos, to myślę, że niektórzy by dzwonili po karetkę psychiatryka. Natomiast patrząc ostatnie 5 lat do tyłu na moje życie, to wiem, że to wszystko jest możliwe. To jest kwestia tylko mojej pracy i mojego wyjścia z domu i pójścia, bywania tak naprawdę w odpowiednich miejscach i poznania ludzi.
Jasne. Super. I tego Ci z całego serduszka życzę.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, kochana. Lecę odebrać właśnie paczuszkę z Nuskina, bo zamawiam sobie do punktu odbioru DPD i wtedy wychodzi znacznie lepsza cena za przesyłkę. Jest to naprawdę super opcja, bo można sobie odebrać w każdej dowolnej chwili. Paczka czeka 4 dni i bez problemu można sobie to zrobić w takim czasie, jaki nam odpowiada. Nie musimy gonić za kurierem. No to zobaczmy, co jest w paczce. Ta paczka jest dla mnie. Jest w zasadzie jedna rzecz, której używam już. Och, ten produkt poznałam jeszcze dzięki mojej mamie, zanim znałam firmę Nu Skin. Pamiętam, że kiedyś mi mówi, że znajomy zamawia, powiem co to jest, pastę do zębów wybielającą i że to jest rewelacyjna pasta, która świetnie wybiela zęby, ale nie podrażnia, nie niszczy szkliwa. Miałam z tym kiedyś duży problem i tak naprawdę używam chyba tej pasty od 7 lat bez przerwy. To jest taki topowy produkt firmy Nu Skin, który się zawsze sprzedaje, zawsze po niego wracacie, więc też bardzo lubicie tą pastę. To jest pasta, która usuwa osad nazębny po jedzeniu, po napojach, rozpuszcza ten osad, ale w sposób absolutnie nieinwazyjny, nie podrażnia właśnie szkliwa. U mnie jeszcze takim dodatkowym bonusem i nie tylko u mnie, bo już słyszałam to kilka razy, że klienci też mieli taki efekt. Zupełnie mi zniknął problem z krwawiącymi dziąsłami. Więc to jest bardzo ciekawe. Widocznie w jaki sposób ta pasta właśnie pomaga wzmocnić dziąsła i zniwelować ten problem. Więc ja uwielbiam po prostu, też jest mega fajne uczucie takich śliskich zębów i to się utrzymuje przez cały dzień. Żadna inna pasta jakby dostępna w drogerii mi tego efektu nigdy nie dała i nie doświadczyłam tego przy innym produkcie. No i plus właśnie utrzymuje naturalny kolor bieli. Jak ktoś ma ciemną kość i ciemne swoje zęby, no to wiadomo, że nie wybieli mu, bo to nie jest chemiczny produkt, który właśnie tak wybiela i później nas boli, bolą zęby, bolą dziąsła. Absolutnie nie, tylko to jest bardzo taki fajny, naturalny efekt i do stosowania codziennego. I też dla dzieci w ogóle po 6. roku życia już jak najbardziej dzieciaki mogą też ten produkt stosować. Więc ja zawsze zamawiam jedną Jedną sztukę górką, żeby mi nigdy nie zabrakło, bo jak mi kiedyś zabrakło i miałam wrócić do takiej normalnej pasty z drogerii, no to dla mnie to jest ogromna różnica, naprawdę tak się przyzwyczaja człowiek do dobrego, że już nie chce wracać do innego. To jest w ogóle 110 gramów, jest bardzo wydajna. To też jest duży plus tej pasty, więc wychodzi cena jeszcze lepsza niż te takie drogeryjne. Polecam. <laughs> W ogóle pod filmem zawsze daję link do konta VIP, możecie się tam zarejestrować na to konto i tam macie moje ceny dystrybutorskie, czyli najlepsze dostępne ceny na rynku za oryginalne produkty. Macie swoje konto, możecie sobie zamawiać na tym koncie różne produkty, ale też technologie, też suplementy i co? I możecie też zbierać punkty produktowe za swoje zamówienie. Jak to zrobić, to najlepiej się odezwać do mnie, a ja z miłą chęcią wytłumaczę, bo za każde swoje zamówienie możesz jeszcze odkładać punkty, które później wymieniasz na bezpłatne produkty i to jest w ogóle mega fajna sprawa. Ja się zaraz zabieram za wieczorną pielęgnację i będę już kończyć ten odcinek. Jeżeli chodzi o moją pielęgnację wieczorną, to oczywiście zacznę od Lumispa, czyli podstawa, oczyszczanie, później będzie tonizacja i po tonizacji będzie, uwaga, retinol. I to jak osoby są świadome i stosują retinol, to pomyślą, co, jaka w ogóle tonizacja i jak od razu po oczyszczaniu, przecież trzeba odczekać. To jest w ogóle produkt, który jest ostatnią premierą firmy Nu Skin. I to jest połączenie retinolu z peptydami i z ageLockiem. I to jest system, który jest nowoczesnym systemem retinolu, który się długo uwalnia. W ogóle to jest zupełnie inny retinol niż ten, który my znamy. Co dla mnie najważniejsze było w tym wszystkim, że oczywiście mamy tutaj efekt, który nam daje retinol, czyli działanie anti-aging, wygładzenie, w ogóle przebudowa skóry, genialne jej napięcie. Wiadomo, że kuracja retinolem trwa, trzeba być systematycznym, cierpliwym, trzeba koniecznie pamiętać o filtrze 50. To są takie niuanse, które są takie same przy stosowaniu klasycznego retinolu. Natomiast przy tym produkcie nie mamy łuszczenia się skóry, ani jej pieczenia, ani zaczerwienienia. Na pierwszym etapie stosowania faktycznie była skóra taka, jak dotknęłam jej dopiero, to było takie uczucie, jakbym była cały dzień na słońcu, czyli było czuć, że coś się z tą skórą dzieje, że ona jest delikatnie, może no, podrażniona, jakby, że coś na pewno się dzieje, ale to na pewno nie jest taki efekt palącego pieczenia, jak jest zazwyczaj po retinolu. Kot drapie w drapach. Zawsze jak ja mówię, to muszą być aktywne.
I nie ma tego efektu łuszczenia. Dla mnie przy klasycznym retinolu to było totalnie nie do przejścia, dlatego nigdy nie wróciłam do kuracji retinolowej. Natomiast przy tym produkcie jestem systematyczna, już kupiłam drugie opakowanie i to jest w ogóle bardzo fajne, bo jest biodegradowalne opakowanie i tu mamy tą część plastikową, natomiast jeżeli chodzi o wkład, kupuje się go później osobno, tak żeby zminimalizować jak najbardziej zużycie plastiku, więc później sobie dokupujecie sam wkład, no i oczywiście ten wkład jest też w niższej cenie. Wkładamy tutaj z powrotem, zakręcamy i mamy pełnowartościowy produkt. Więc kochane, jeżeli Was interesuje temat retinolu, to jak najbardziej, chociaż teraz już mamy lato, za chwilę, więc ja i tak będę kontynuować, jeżeli chodzi o retinol, już tą skórę swoją przyzwyczaiłam. Ta kuracja powinna trwać, z tego co konsultowałam też z kosmetologiem, około 18 miesięcy i tak też zamierzam to robić. A efekty są naprawdę, naprawdę bardzo dobre. Już widzę pomalutku, że się pojawiają, bo ja już stosuję kilka miesięcy. No to trzeba być cierpliwym, ale no, da się być cierpliwym w momencie, kiedy cię nic nie pali, nic nie piecze i się nie łuszczysz. No bo naprawdę, dla mnie to było nie do przejścia, więc bardzo szybko skończyłam moje pierwsze podejście do retinolu. Także co? Ja kończę. Zabieram się za moją pielęgnację. Czeka na mnie ciekawy film na Netflixie. Widziałam bardzo taki lekki, przyjemny, w stylu włoskim, więc bardzo fajny na wieczór. Z Wami się żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. To jest mój drugi odcinek w stylu vloga na tym kanale, także bardzo, bardzo proszę o wyrozumiałość. Z restauracji ten dźwięk nie jest doskonały, zdaję sobie z tego sprawę. Dopiero w późniejszym czasie będę miała mikrofon, więc będę już wykorzystywać mikrofony. Rozwijam się, ale stwierdziłam, że i tak wrzucę ten odcinek, bo chciałam Wam pokazać część naszego zespołu, ale też stwierdziłam, że wiesz jak to jest. Jak chcesz być doskonały i chcesz wszystko zrobić perfekcyjnie, to tak naprawdę by się człowiek nie rozwijał i nic w życiu nie zrobił, tylko by ciągle czekał na odpowiedni czas, na perfekcję. Ja się nauczyłam, że nie warto być aż tak bardzo perfekcyjnym. Warto być po prostu prawdziwym i pokazywać życie takie, jakie jest. Ja zaczynam z takiego momentu z vlogami, nie są doskonałe, ale wiem, że jak będę systematyczna i pociągnę temat dalej, to za rok, za dwa będę wracać z sentymentem do tych filmów i wy również i będziecie widzieli ten progres. Więc tak trzeba do tego wszystkiego podchodzić, do czegokolwiek w życiu. Zawsze warto stawiać pierwsze kroki i mimo wszystko zaczynać i robić, robić, robić i po prostu stawać się coraz lepszym, a nie czekać na perfekcję. No, także dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!